Mam dla Ciebie kolejną porcję naprawdę przydatnych nowości w Microsoft 365 Copilot. I w tym szybkim przeglądzie pokażę Ci je wszystkie, krok po kroku. Jeśli chcesz pracować szybciej, mądrzej i mniej się frustrować klikaniem, ten odcinek jest właśnie dla Ciebie. Nowe wyszukiwanie plików w Copilot Chat. Zacznijmy od Copilot Chat, czyli od tego bocznego okienka, które coraz częściej pomaga nam ogarnąć codzienne zadania. Do tej pory, jeśli chciałeś wyszukać jakiś plik, trzeba było ręcznie wpisywać jego nazwę albo klikać Dołącz plik. Teraz pojawiło się nowe pole wyszukiwania, które pozwala szybko przeszukiwać pliki, maile, spotkania i osoby. Wpisuję kampania marketingowa i od razu widzę wszystkie dokumenty z tym związane. Ale żeby zawęzić wynik, dopisuję lipiec i od razu znajduję to, co właśnie chciałem. Klikam i mogę go od razu streścić za pomocą Copilota. Mała zmiana? Tak, ale oszczędza sporo czasu. Dodawanie treści do istniejących stron Copilot. Kolejna nowość. Teraz możesz dodawać nowe informacje do istniejących stron Copilota. To coś w stylu pracy z dokumentem Loop, ale w wersji AI. A działa to tak. Najpierw proszę Copilota o opis kluczowych zasad planowania przestrzeni do pracy przy komputerze dla pracownika obsługi klienta. Odpowiedź jest gotowa. Klikam Utwórz stronę i zapisuję to jako stronę Loop. Wybiegam teraz w przyszłość. Załóżmy, że za kilka dni wracam i pytam o nowe aspekty związane z tym tematem, ponieważ przez kilka dni uzyskałem więcej szczegółów na temat tego stanowiska. I zamiast tworzyć nową stronę, klikam Dodaj do istniejącej strony, wybieram tę, którą już wcześniej stworzyłem. Teraz mamy ciągłość informacji w jednym miejscu. I to działa naprawdę dobrze, zwłaszcza gdy współdzielimy takie strony w zespole. Nim przejdziemy dalej, chcę Cię serdecznie zaprosić na nasz webinar, który odbędzie się 23 września o godzinie 10, podczas którego pokażemy, jak Microsoft 365 pomaga firmom sprostać wymaganiom takim jak ISO 27001, GDPR, NIS 2 czy DORA. Specjalnie dla Ciebie zaprosiłem ekspertów z tej dziedziny. Jest to świetna okazja, żeby poznać normę od kuchni oraz porozmawiać o tym, co naprawdę działa w firmach. Link do tego wydarzenia znajdziesz pod tym filmem lub we wiadomości e-mail. Nie może Cię zabraknąć. Do zobaczenia! Excel potrafi teraz szukać danych w internecie. Otwieram panel Copilota po prawej stronie okna aplikacji Excel. Mogę poprosić go tutaj o dane z internetu. Przykład. Proszę Copilota, wygeneruj tabelę z 10 największymi firmami technologicznymi i ich cenami akcji. Copilot przeszukuje internet, zwraca tabelę, a ja klikam wstaw i gotowe. Dane są w arkuszu. Chcesz wiedzieć, skąd się wzięły w ogóle te dane? Możesz kliknąć w źródło, zweryfikować i dopiero wtedy je wstawić. Excel dzięki temu staje się żywym arkuszem, a nie tylko zbiorem formuł. Teams. Profil głosu do transkrypcji i izolacji dźwięku. Na koniec coś nieoczywistego. Microsoft Teams pozwala teraz stworzyć swój profil głosowy. Brzmi dziwnie, ale to serio działa. Idziesz do ustawień w Teams w prawym rogu. Teraz zakładka Rozpoznawanie.
Klikasz Stwórz profil głosowy i czytasz na głos wyświetlony tekst. Najlepiej, jeśli będziesz podłączony do lepszego mikrofonu niż ten na przykład w laptopie, ponieważ da to znacznie lepszy efekt. Doradzić mogę użycie do tego nawet mikrofonu ze słuchawek lub nawet niedrogiego mikrofonu zewnętrznego. Dzięki temu transkrypcje spotkań będą dokładniejsze. Copilot jeszcze dokładniej wie, kto mówi, a dźwięk z tła będzie znacznie lepiej eliminowany. To wszystko działa lokalnie, nie jest wykorzystywane do AI, Voice Generation ani innych cudów. Jak widzisz, Copilot w Microsoft 365 to już nie gadżet, to realne narzędzie, które oszczędza czas, porządkuje chaos, wspiera Twój zespół każdego dnia w Wordzie, Outlooku, w Excelu, Teamsach i nie tylko. Ale żeby naprawdę wykorzystać jego potencjał, trzeba wiedzieć, jak go wdrażać z głową. I właśnie ja razem z moim zespołem w Teleaudyt tym zajmujemy się na co dzień. Przeprowadzimy Cię krok po kroku przez cały proces. Dostarczymy licencję na Copilota do Microsoft 365, a jeśli nie masz Microsofta, to również go wdrożymy. Dopasujemy funkcję AI do potrzeb Twojego zespołu i przeprowadzimy szkolenia, które pokażą Twoim pracownikom, jak konkretnie mogą korzystać z AI w swojej codziennej pracy. W skrócie, robimy tak, żeby sztuczna inteligencja w firmie naprawdę zaczęła pracować dla Ciebie, a nie była tylko ciekawostką. Jeśli to Cię interesuje, odezwij się. Link do kontaktu znajdziesz w opisie. A jeśli chcesz więcej konkretów i praktycznych materiałów o Copilocie, kliknij suba, daj łapkę w górę i koniecznie sprawdź pozostałe filmy z tej serii. Tam pokazuję prawdziwe zastosowanie AI, które możesz wdrożyć nawet dziś. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.